I grew up in a home where there was a lot of emotional, physical, and verbal abuse.
Dorastałam w domu, w którym było dużo przemocy emocjonalnej, fizycznej i słownej.
As a child, Susan lived in fear.
Jako dziecko Susan żyła w strachu.
Her stepfather abused Susan and her sister, and Susan's mother was very cold and detached.
Ojczym wykorzystywał Susan i jej siostrę, zaś jej matka była bardzo oziębła i wycofana.
I always felt like I wasn't loved. I always felt like I needed to reach out to be loved.
Zawsze myślałam, że nie jestem kochana. Czułam, że muszę zapracować sobie na miłość.
When Susan was a teenager, she looked for love and meaning anywhere she could find it.
Jako nastolatka Susan szukała miłości i znaczenia, gdzie tylko się dało.
She turned to drugs to fill the void: cocaine, marijuana, and alcohol.
Aby zapełnić pustkę, sięgnęła po narkotyki, kokainę, marihuanę i alkohol.
At that time, I also started to become very sexually active.
W tym czasie stałam się bardzo aktywna seksualnie.
Um, I explored teenage pornography.
Tworzyłam zdjęcia pornograficzne.
So any, everything bad that could really happen in my life was happening at that moment.
Wszelkie zło, jakie mogło się dziać wtedy w moim życiu, działo się.
Susan admits there was no place for God in her life.
Susan przyznaje, że w jej życiu nie było miejsca dla Boga.
In fact, she blamed God for all of her problems.
Obwiniała Boga o wszystkie swoje problemy.
I knew that there was a God, but I never thought about him.
Wiedziałam, że jest Bóg, ale nigdy o nim nie myślałam.
I never thought to even pray, because at that point I was angry at God.
Nie myślałam o tym, żeby się do niego modlić. Byłam wtedy na niego rozgniewana.
I thought, well, God, if you love me, how could you put me in this situation?
Myślałam, Boże, jeśli mnie kochasz, to jak mogłeś umieścić mnie w takiej sytuacji?
Susan left home when she was seventeen.
Mając siedemnaście lat, Susan opuściła dom.
Her stepfather, though divorced from her mom, made Susan a unique offer.
Ojczym, który rozwiódł się z jej matką, złożył jej wyjątkową propozycję.
He said, well, I'll tell you what, why don't you come live with me?
Powiedział, wiesz co, przeprowadź się do mnie, mam mieszkanie, będziesz mogła sobie dorabiać, skończysz szkołę, zdobędziesz dyplom, wszystko się jakoś ułoży, a potem zdecydujesz, co chcesz robić.
I have an apartment. You can take all the time you need to get a side job and get your diploma, and everything will work out great. You can decide what you want to do.
To, co wydawało się dobrym pomysłem, wkrótce okazało się koszmarem.
What seemed to be a good idea soon turned into a nightmare.
Powiedział, jesteś ładną dziewczyną, zajmij się pozowaniem jako modelka.
He said, you're too pretty of a girl. Let's do modeling.
Miałam wtedy niecałe siedemnaście lat.
Now, I was probably close to seventeen years old at that time.
Dla kogoś takiego jak ja brzmiało to cudownie.
And to me, that just sounded wonderful. I thought, great.
Pomyślałam, wspaniale. Susan pomyślała, że będzie miała wspaniałe, ekscytujące życie i że zrobi karierę jako modelka.
Susan was convinced she would have a new life with an exciting career in modeling.
So he took me to the first call.
Zabrał mnie w miejsce, z którego otrzymał telefon. Myślałam, że w tym domu będzie fotograf, ale go tam nie było, nie było tam żadnego sprzętu do fotografowania.
I thought that there would be a photographer in that house, but it wasn't. There was no equipment.
I wkrótce zdałam sobie sprawę, że mój ojczym zrobił ze mnie prostytutkę.
I had soon realized that my stepfather had made me a prostitute. And that's basically how it all started.
Tak się to wszystko zaczęło. Susan mogła jednak zarobić w ten sposób pieniądze, więc nikomu o tym nie mówiła.
But Susan could make a lot of money, so she let that numb her to the rest.
To był początek jej nowej, tak zwanej kariery.
This was the beginning of her new career. Before long, Susan got pregnant and had a son she named Colton.
Niedługo potem zaszła w ciążę i urodziła syna, któremu nadała imię Colton. Związała się z człowiekiem o imieniu Craig i zamieszkali razem.
She also met a man named Craig, and they moved in together.
Susan nadal pracowała jako prostytutka, ale biznes nie szedł już tak dobrze i skończyły się im pieniądze.
Susan kept her job as a prostitute, but business slowed and they were running out of money.
Postanowiłam, że muszę przeprowadzić się do większego miasta, w którym zarobię więcej pieniędzy i będziemy tam wspaniałą, szczęśliwą rodziną.
So I decided that I needed to go to a bigger city and that we would go up to Chicago and make a lot more money and be one big happy family.
Przeprowadzili się zatem do Chicago.
So they made the big move to Chicago.
Lecz tam zła sytuacja zamieniła się w jeszcze gorszą.
That's when bad turned to worse. Susan was busted for prostitution and put in jail.
Susan została zatrzymana pod zarzutem prostytucji i umieszczona w areszcie.
Her son was at home with a babysitter.
Jej syn był w domu z opiekunką.
There was no blanket. It was just a hard bench.
Nie było tam koca, tylko twarda ławka.
There was no pillow.
Nie było poduszki ani wody.
There was no water. They did not feed me. They gave me one slice of bologna with two pieces of white bread.
Dali mi dwie kromki chleba i to wszystko. Do picia nic.
That's it. Nothing to drink.
Mijające godziny wydawały się być całymi dniami.
The passing hours seemed like days. All Susan could think about was Colton.
Susan myślała jedynie o Coltonie.
I started to feel really dehydrated.
Zaczęłam czuć się odwodniona, zaczęłam odczuwać silny głód, ale nic nie mogłam na to poradzić.
I started to feel very hungry, um, but there was nothing that I could do about it. I felt so stripped of everything, and I started to feel like there was no hope.
Czułam się tak bardzo odarta ze wszystkiego. Zaczęłam też odczuwać beznadzieję.
twenty-four hours turned into two days.
dwadzieścia cztery godziny zamieniły się w dwa dni, a dwa dni w trzy.
Two days turned into three. There were many times when I would call for the guard, and she wouldn't come.
Wiele razy wołałam strażniczkę, ale ona nie przychodziła. Te strażniczki nie miały miłosierdzia, żadnego współczucia dla mojej sytuacji.
These guards had no mercy at all for my situation. I was basically treated like, like I didn't exist.
Traktowały mnie tak, jakby mnie nie było. A to, co powiedziała jej towarzyszka niedoli, w ogóle jej nie pomogło.
Susan was desperate. What another inmate told her didn't help.
Ona powiedziała: mówiłam ci, że nigdy stąd nie wyjdziesz.
I told you, you were never going to get out of here. There is no way out.
Nie ma stąd wyjścia.
And it was then that I broke.
Wtedy się załamałam, zaczęłam szaleć.
I started to become frantic. And I remember just shaking those cell bars and calling somebody, and nobody would come and nobody would hear me.
Pamiętam, że szarpałam kratami i krzyczałam, ale nikt mnie nie słuchał.
And I got down to the floor and I just said, God, whatever you do, this is my son.
Upadłam na podłogę i powiedziałam: Boże, cokolwiek zamierzasz uczynić, to jest mój syn, nie zabieraj mi syna.
Don't take my son. I deserve this, but he doesn't.
Zasłużyłam na to, ale on nie.
That was the first time that I had cried out to God in years.
Wtedy po raz pierwszy zawołałam do Boga. Po raz pierwszy od lat. I usłyszałam, jak Bóg mówi do mnie: sama wpakowałaś się do tego aresztu, ale to ja cię wyciągnę.
And I heard God say to me, you're the one that got yourself into that jail, but I'm gonna get you out. But you've got to come to me.
Ale musisz mnie poznać i pokochać, bo to nie jest moją wolą dla twojego życia.
You've got to love me. This is not my will for your life.
Pomyślałam, ale jestem tak brudna.
And I thought, but I'm so dirty. I'm so stained.
Jestem skalana, popełniłam cudzołóstwo.
I've committed adultery. I've slept with husbands.
Spałam z żonatymi mężczyznami.
These, these husbands had wives.
Oni mieli żony, które nie wiedzą, co im zrobiłam.
These wives don't even know what I did. I just couldn't believe it.
Nie mogłam uwierzyć w to, że Bóg do mnie mówi, bo czułam się tak splamiona.
And because I just felt so stained, and he said, I love you, and I want you to come to me, but it's got to stop now.
Lecz On powiedział: kocham cię i chcę, żebyś do mnie przyszła. Ale musisz teraz tego zaprzestać, musisz się zmienić.
You've got to change.
W areszcie Susan przyjęła Jezusa jako swojego Zbawiciela.
While in jail, Susan accepted Jesus as her Savior.
Pomyślałam sobie, zrobię wszystko, co tylko zechcesz.
And I thought to myself, I'll do whatever you want.
Tylko mnie stąd wyciągnij.
Just get me out of here. Get me to my son.
Zabierz mnie do mojego syna.
Just please let him be okay.
Proszę cię, niech już będzie dobrze, on jest tylko dzieckiem.
He's just a baby.
Bóg odpowiedział na modlitwy Susan.
God answered Susan's prayer.
Po czterech dniach bezskutecznych starań o wyciągnięcie Susan z aresztu, Craigowi w końcu się udało.
After four days of trying to get Susan out of jail, Craig finally succeeded. Susan was released.
Susan została wypuszczona. Susan powiedziała Craigowi, że chce zrezygnować z prostytucji, wtedy on od niej odszedł.
Susan told Craig that she wanted to get out of the business. He left her, and Susan and Colton took a bus back to Florida.
Susan i Colton autobusem wrócili na Florydę.
As I rode on that bus trip, Colton would just sit on my lap, and he would just look at me with the most beautiful baby blue eyes.
Gdy autobus ruszył w drogę, Colton siedział na moich kolanach. Patrzyłam w piękne, błękitne oczy mojego dziecka.
And he rested his head on my shoulder, and his head stayed there.
Oparł swą główkę na moim ramieniu. I tak leżał.
That was a very long twenty-four hours.
To były długie dwadzieścia cztery godziny, ale wiedziałam, że muszę się zmienić.
But I knew that I had to change. I knew that I had to change.
Three years after dedicating her life to God, Susan met Stephen.
Wiedziałam, że muszę się zmienić. Trzy lata po tym, jak oddała życie Bogu, Susan spotkała Stevena.
They've been happily married for thirteen years and have children of their own.
Od trzynastu lat są szczęśliwym małżeństwem i mają swoje własne dzieci.
My marriage to Steve, I wanted to be really special.
Chciałam, żeby mój ślub ze Steve'em był bardzo szczególny.
And I walked down the aisle wearing a white wedding dress, and I thought, God, I'm not, I'm not worthy of this.
Szłam do ołtarza ubrana w białą suknię i myślałam: Boże, nie jestem tego godna. Kobiety zakładają białą suknię jako symbol dziewictwa, a ja jestem od tego bardzo odległa.
People walk down the aisle in white wedding dress who are virgins. I am far from that. And I heard God say to me, you're, you're made as white as snow to me.
Usłyszałam, jak Bóg mówi do mnie: uczyniłem cię czystą jak śnieg.
Her days as a prostitute are distant memories now, but Susan will never forget what God has done for her.
Czas, w którym była prostytutką, jest teraz dla niej odległym wspomnieniem. Ale Susan nigdy nie zapomni tego, co Bóg dla niej uczynił. Przez długi czas myślałam, że nie jestem tego godna, bo chyba nikt nie miał za sobą takich przejść jak ja.
For a long time, I thought I wasn't worthy because I thought that nobody could possibly have a past like me.
Narkotyki, wykorzystanie, prostytucja, pozowanie jako nastolatka do zdjęć pornograficznych.
Drugs, abuse, prostitution, teenage pornography. I mean, it, to me, it didn't get any worse than that.
Chyba gorzej już się nie dało.
And he has forgiven me because I have such a bigger sense of peace now that I cannot even describe.
A On mi przebaczył. Odczuwam teraz tak wielki pokój, że nawet nie potrafię tego opisać.
As warm as the sun feels when you walk outside and you feel that heat radiating on your hair, I can feel that warmth of God.
Nieustannie czuję Boże ciepło, tak jak czuje się ciepło słoneczne, gdy wychodzi się na dwór w słoneczny dzień.
No matter how much abuse you had in your childhood, no matter how unloved you may feel, God is the only father you will ever need, and he can get you through every storm.
Bez względu na to, jak bardzo wykorzystano cię w dzieciństwie i jak bardzo czujesz się samotna, Bóg jest jedynym ojcem, jakiego potrzebujesz i On przeprowadzi cię przez każdą burzę.